Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem Phil, przed wami kolejna talia z Gwinta. Relikt podtrzymuje krasnoluda. Tak, to jest talia, którą chciałbym wam przedstawić i jest to archetyp z nowymi kartami. Jest to scoiatael pod pobudzenie z Simlasem, Aglais, Sheldonem, Torkiem, czyli tym nowym reliktem, który bardzo mocno przyspieszył handbuffa, oraz Gordem. Tak, ja wiem, że mimo tego, że Gord został teraz znerfiony, że może wzmocnić się maksymalnie o 12 punktów za każdą kartę specjalną, to i tak znalazło się tutaj dla niego miejsce. Dlaczego? To zobaczycie w grach. Najprościej przedstawić talię w sposób jednoznaczny. Wzmacnianie jednostek za pomocą HWK-rem, to po pierwsze. Po drugie, zeswarmowanie stołu z wykorzystaniem zaklinaczek oraz Simlasem, bo Simlasa możemy zagrać dwojako. Simlasa możemy zagrać z magicznymi kulami, żeby zeswarmować sobie nasz stół pod te zaklinaczki. Druga opcja to jest zagrywanie pod krąg życia. No i ten krąg życia jest niesamowity, zważywszy na fakt, że jeżeli wzmocnimy Torka, wzmocnimy nasz relikt, no to dodatkowo on przenosi równowartość tego wzmocnienia na jedną z losowych kart na ręce, więc jeżeli wszystko się uda, no to ten Sheldon, czy też Gord, no i oczywiście Aglais mogą urosnąć do niesamowitych punktów. Talia ciekawa, przynajmniej według mnie, jest możliwość kontroli stołu, lekcje przyrody, kręgi życia, jesteśmy w stanie obijać wrogie jednostki, żeby nie rosły zbyt duże, zbyt mocne, nie mogły zyskać witalności, wytrzymałości, więc to jest w porządku. Nie mamy oczyszczenia, więc z oczyszczenia, gdybyśmy potrzebowali oczyszczenia, to oczywiście celujemy w takowe z czarodziejek z Dolblatana. Dodatkowo, gdyby było potrzebne tego więcej, to mamy elfie prorokini, jednak elfie prorokini staramy się zagrywać z magicznymi kulami, żeby maksymalizować zaklinaczki, no i tym samym zapełniać sobie stół, robiąc niesamowite tempo, niesamowite punkty i utrudniając rywalowi całą rozgrywkę. Jeżeli rozpoczynamy i mamy taką możliwość, jeżeli mamy takie predyspozycje, warto oczywiście zagrać kryształową czaszkę chociażby na tego przemytnika, który na końcu tury wzmacnia jedną jednostkę. Perfekcyjny plan byłby taki, że przemytnik wzmacnia oczywiście nasz relikt. Co więcej, właśnie za sprawą tego reliktu to jest talia lojalna. Czyli musicie być świadomi tego, że tutaj mamy tylko i wyłącznie karty scoiatael. Jeżeli byście chcieli zobaczyć karty z innej frakcji, no to wtedy niestety ten relikt traci na wartości. Go jest warto mieć od samego początku, ponieważ jeżeli gramy samo pobudzenie, no to z tego faktu już jesteśmy w stanie wyciągnąć punkty, które są ekwiwalentem jego tutaj kosztu werbunku. Mamy Radę Isengrima, mamy Zew Lasu, więc dwie kluczowe karty natury pozwalające wyciągnąć nam jedną z istotniejszych kart scoiatael. Mamy tego Sheldona, który raz, że jest przepotężnym finisherem w większości przypadków, dwa, że jest niesamowitym removalem. Trzy. Mamy tego Torka, o którym wspominałem, mamy Gorda, który zazwyczaj wchodzi za około to 18 punktów, jeżeli mu się uda, oczywiście jeżeli jest na tyle długo na rączce, żeby zostać wzmocnionym. Mamy Aglais, która jeżeli się uda, to również rośnie do niesamowitych punktów. No i mamy Urodzajne Żniwa. To jest karta natury, w której to jest w ogóle niesamowite. Jeżeli dobierzemy zaklinaczkę z Dolblatana właśnie z tą kartą, a na cmentarzysku mamy już odpaloną magiczne kule, no to tu już widzimy przepiękną synergię tych kart. Z automatu zagranie urodzajnego żniwa, jeżeli są trzy magiczne kule na cmentarzysku, przekłada się na to, że zamiast jednej zaklinaczki dostajemy cztery. Tylko pamiętajcie, żeby mieć coś na stole, co nie ma zasłony, żeby nie tracić tych punktów witalności, bo one jednak mogą się przydać. Talia na tyle prosta, że nawet nie ma za bardzo co w niej tłumaczyć. Najważniejsze zasady myślę, że już znacie. Magiczne kule zapętlają się z elfimi prorokiniami, z zaklinaczką, z czarodziejki bez względu na to, czy wyciągniemy oczyszczenie, którego tutaj nie ma, czy zagramy po 6 punktów i spróbujemy dograć magiczne kule, to punkty mamy. Z aglais punkty zazwyczaj mamy, no simlas jako odchudzenie tej talii, jako zrobienie punktów. Obrońca Mahakamu, taki mały krasnoludek, jeżeli, przepraszam, krasnolud, jeżeli zostanie wzmocniony chociaż raz, czy to przez pobudzenie, czy to przez jakąkolwiek jednostkę wzmacniającą, no to jest pasywnym silnikiem, który dopóki jest wzmocniony, ulega dalszemu wzmocnieniu, więc go można też sobie fajnie zapętlić i zagwarantować chociaż ten jeden punkt na koniec każdej tury fałów. Wyciągarka do dowolnej karty natury. No i co? Reasumując, obrońca puszczy, karta, którą staramy się albo zagrywać lekcję, albo krąg życia, w zależności od tego, czy rywal ma trzypunktową jednostkę na stole, czy też nie. Jeżeli nie ma trzypunktowej jednostki, to lepiej zagrywać w większości przypadków lekcję. Jeżeli ma trzypunktowe, to śmiało możemy zagrywać krąg życia, wzmacniamy sobie wtedy nasz relikt. No i to duplikuje punkty. To nie jest klasyczna albo najpopularniejsza wersja pobudzenia, ponieważ wydaje mi się, że jest ona troszkę zbyt pasywna, że jednak jeżeli trafimy na deck, który jest w stanie urosnąć właśnie za pomocą swoich jednostek, no to nie jesteśmy w stanie się utrzymać, a w tym wariancie powiedzmy sobie szczerze, że mamy dosyć dużo agresji, jak na deck lojalny, ale mamy również punkty, co mam nadzieję, że uda wam się przedstawić podczas gier. Więc powodzenia, no i niech ten relikt podtrzymuje naszą talię. Gramy na przecherę i nasza ręka nie jest absolutnie ręką, którą chcielibyśmy mieć w takim meczu. Zagramy sobie czarodziejkę na sam początek, ją sobie oczywiście wzmocnimy, kończymy turę. No i słuchajcie, mamy zaklinaczkę z Dolblatana. To po pierwsze, rywal zagrywa skrytobójstwo, więc ja już wiem, że tutaj będzie chciał zrobić krzywdę tym jednostkom. To jest pewne. Nie mamy możliwości wzmocnienia naszych kart, co może potem przełożyć się, co może skutkować trudnym wynikiem. Zaklinaczka. Dobrze, zagrywamy zaklinaczkę. Ach, niesamowite, że zobaczcie, że wszystkie karty, które ja zagrywam, są przez rywala w dosyć brutalny sposób kontrowane, co zresztą widać. Pojawia się Kudegras, zabrana zaklinaczka. Aj, to jest niesamowite, ale mamy krąg życia, który sobie zagramy, wzmocnimy relikt. No i nasz relikt wzmocnił zaklinaczkę. Ze wszystkich możliwych kart, które były na ręce, a wzmocnienie zaklinaczki chyba najmniej mnie satysfakcjonuje. No taka jest prawda, że tutaj mogliśmy dobrać dosłownie wszystko. No mogliśmy mieć karty jak leci. Jednak gra stwierdziła, no nie, nie tym razem. Dlatego ja nie będę tutaj się za bardzo starał, żeby zagrywać tych zaklinaczek więcej. Dlatego polecimy sobie, myślę, że z magiczną kulą. Z tego tytułu, że jak wzmocnimy sobie raz czarodziejkę, to owszem, tracimy punkty. Jednak jest to gwarant tego, że możemy rozbić wrogą czarodziejkę, więc traci on kartę specjalną. W wyniku czego strata tych dwóch punktów witalności nie jest aż taka bolesna, nie jest aż taka straszna. Pojawia się kolejna agentka. Nasz Gordzik na razie skromny, bo skromny, tutaj nie będzie chciał się wzmocnić. No i ja muszę spasować. Niestety muszę w tym momencie spasować. No widzimy, jaka trudna jest ręka tych kart, że tutaj nie ma żadnego pomysłu. Ja tu naprawdę nie widzę nic, w jaki sposób mógłbym to zagrać. Jeszcze gdyby tutaj była możliwość, gdyby był jakiś silnik wzmacniający, powiedziałbym w porządku. Możemy grać. W takim wypadku naraziliśmy się na to, że rywal odzyska w sumie, że teraz on będzie wykładał tempo, że rywal jest w stanie tutaj zrobić niesamowite punkty. A mi zostaje wyłącznie się przyglądać na ten cały spektakl, który dla nas przygotował. Jeżeli zagramy urodzajne żniwo...
No ciekawie. No ciekawie. Odrzucimy Aglais, a liczyłem na jakiegoś brąza podstawowego, na jakąś taką absolutnie basicową kartę. Jednak w tym momencie to się nie wydarzyło, musimy zagrać naszą zaklinaczkę. To jest naprawdę duża strata. Raz, że ta zaklinaczka była takim pewniakiem, że ona wleciałaby i zrobiłaby punkty z magicznymi kulami, a dwa, że zagwarantowałaby nam całkiem mocne punkty. Co więcej, straciliśmy Aglais. Nastawiając się, że może dobierzemy jakąś tutaj kartę specjalną. No nic, kończymy turę. Obrońca, znaczy kończymy turę, mulliganujemy kartę. Nie mamy fałów, nie mamy Aglais. Czy jest to dobre? No nie bardzo. No nie bardzo, nie ma tutaj powodu do radości. Jest taka opcja, że rywal na przykład będzie spodziewał się tej Aglais, będzie zagrywał wszystko zgoła inaczej. To również jest wyjście. Dlatego poproszę tutaj naszego Hawekara Przemytnika na stół. On tutaj zagości na stole. No i pamiętajmy o jednym, że mamy jeszcze, dokładnie, mamy Radę Isengrima, którą możemy wyciągnąć Driadę, Elfa albo Krasnoluda. Na Driadę 50-50, na Krasnoluda 100%, na Czarodziejkę również 100%, więc jeżeli będzie taka potrzeba, no to cały czas punkty możemy zrobić. Rywal zagrywa Ferkarta.
Z naszą pomocą.
Rywal zagrywa Ferkarta i dla mnie Ferkart jest przepiękną kartą do tego, żeby się jej pozbyć, więc poproszę tutaj. Tylko, no właśnie, czy ja bym chciał tak zrobić? No nie, nie mogę tak zrobić, bo jeżeli tak zagram, no to cały nasz plan niestety ulegnie zniszczeniu. 7 do 13. Rywal zagrywa Joachima i wyciąga stety albo niestety maga zabójcę. Słuchajcie, tutaj nie ma się czym przejmować. Elfia prorokini została trafiona. Urodzajne. Mamy zaklinaczkę, przepięknie, więc ja zapraszam czarodziejkę. Dodatkowo robimy sobie tutaj niesamowite punkty. Zobaczcie, jaka ta ładna synergia tu wleciała. To są właśnie te detale, to jest to, o czym rozmawialiśmy niejednokrotnie na live, że są możliwości, są synergie, z których warto korzystać. Teraz polecimy sobie pod dwa remowale. Mamy oczywiście lekcję, mamy drugą lekcję, mamy obrońcę. Rywal zagrywa kolejnego Joachima i zagrywa mistrza plagi. Ciekawe. Ciekawe, że zdecydował się właśnie na takie zagranie. Stwierdził, że no, to mi daje więcej punktów, więc zagramy w Hawekara Przemytnika, zyskujemy kolejne 3 punkty.
No i mamy pewność, że Gord już na pewno wleci za maksimum tych swoich punktów. Zaklinaczki zrobiły swoje. To jest 10 punktów różnicy, 40 do 30. Rada Isengrima. Chyba już wolałbym ją trafić w V i krąg życia. Tak coś mi się wydaje, że to byłoby dla mnie dużo lepsze zagranie. Więc niech i tak będzie. Tak, niech i tak będzie. Zagrajmy wpierw obrońcę, zagrajmy krąg życia, rozbijemy strażnika, wzmocnimy Torka. Powinienem wpierw oczywiście uderzyć Ferkarta. To takie drobne niedopatrzenie, ale to są właśnie te emocje, to są te punkty, które generują się cały czas. Możliwe, że rywal też stwierdzi, ej dobra, skoro tego Ferkarta mi zostawił, to wcale mu na nim nie zależy. Pamiętajmy również, że tutaj, jeżeli pojawi się Artaud, i tak może zagrać dosłownie pod wszystko. Pojawia się terapia eksperymentalna pod agentkę, więc rywal fajnie zablokował mi mój rząd. Zastawienie zaklinaczki. No zobaczmy, jedna z trzech kart. Mamy 5 kart na ręce. Rywal dobrał lekcję przyrody. No i co mi uderzysz? Jeżeli uderzysz mi drzewca... Uderzysz mi drzewca. O! Jest aglais, jest obrońca, jest czarodziejka. No to zapraszamy czarodziejkę. Kończymy turę. 64 do 43. Miejsce na stole powolutku się kończy. Rywal zagrywa test lojalności. Miejsce na stole powoli się kończy i dograny gord. O wow. No. Faktycznie niesamowity gord. Przez rywala zagrany krąg życia. W zaklinaczkę wzmacniamy Torka. Tork wzmocnił Sheldona. Świetnie. No to teraz nie ma nic innego niż tylko i wyłącznie zagrać Gorda za sprawą tego, że ja i tak tych punktów będę miał bardzo dużo. Rywal zagra jednego szpiega, więc stracimy, najpewniej stracimy jedno miejsce na stole. Sheldonik robi niesamowite punkty. Zobaczcie, 100 punktów do 54. Czy wy to widzicie? To jest magia tej talii. No i w tym połączeniu jest ona w stanie robić całkiem interesujące punkty. Zagramy lekcję. Czy ja muszę nawet coś rozbijać? No nawet nie muszę. Nawet nie muszę, to by wyszło na to samo, a to czy wzmocnię obrońcę, czy rozbiję rywalowi jednostkę, to nie ma dla mnie najmniejszego znaczenia. 95 do 49.
Na ręce jedna karta. Rywal wie, że jeżeli zagra magiczny wstrząs, to robi mi miejsce, więc jeżeli ma magiczny wstrząs, to zostawi go sobie na sam koniec. No i emocje. Czy tutaj będą punkty? No nie ma punktów. Niesamowity Sheldon wygrał tę grę. Bierzemy się za to. Bierzemy się za areszt. Mamy Torka, Elfia Prorokini, Czarodziejka z Dolblatana i jedna zaklinaczka. To są karty, które są w stanie zagwarantować mi zwycięstwo w rundzie pierwszej, zwłaszcza że spróbujemy rozpocząć czarodziejką z Dolblatana z tego tytułu, że jeżeli zagramy na nią wzmocnienie, no to istnieje cień szansy, że rywal nie będzie miał jak się jej pozbyć. To jest w sumie optymistyczne podejście do tej gry. No i założenie, ojojoj. No i założenie, że tutaj nie będzie żadnych złych odpowiedzi, więc poproszę zagrać elfią prorokinię, kończymy turę. No i sprawdzimy, co tutaj będzie się działo, jak ten cesarski praktykant. No dobra, niech będzie. Niech i tak będzie, że rywal mógł w taki sposób zagrać. Zagramy czarodziejkę, zagramy lekcję, rozbijemy tutaj te praktyki. Zakończymy sobie tę turę. No i na chwilę obecną, mimo że straciliśmy pewne punkty, to powinienem się cieszyć. No i niestety długo moja radość nie trwała, rywal zagrał. Właśnie zagrał moją zaklinaczkę. To jest troszkę abstrakcja, a że rywal zabrał moją kartę specjalną i najpewniej będzie chciał jej użyć do tego, żeby wygrać ze mną ten mecz. Zobaczymy, czy tutaj spróbuje, czy będzie chciał używać tego aresztu, żeby zablokować naszą jednostkę. Widzimy, zdrajczyni na Thanedd pojawiła się tutaj na stole. Zagramy dodatkowo elfią prorokinię, skończymy teraz turę. No i ja bym chciał, dosłownie ostatnia karta, którą mógłbym zagrać, to byłby Simlas. Van Morlechem. Van Morlechem, który będzie atakował, czy też odpuści? Chyba odpuścił. Chyba Van Morlechem odpuścił, więc dla mnie to jest doskonała wiadomość. Zagramy sobie od razu wszystko, co możliwe, powzmacniamy nasze jednostki. Gdyby nie było elfiej prorokini, to najpewniej zagrałbym wokoło kręgu życia, żeby móc tutaj dwukrotnie wzmocnić Torka, albo chociaż żeby raz go wzmocnić, za sprawą eliminacji zaklinaczki. W tej sytuacji oczywiście możemy sobie zobaczyć i założyć, że może rywal nie będzie chciał tego grać. To jest 18 punktów różnicy, 21 jeżeli policzymy witalność. No oraz w sumie jeżeli odejmę to, że rywal ma dosyć dużo punktów pasywnych, no i w tym momencie jeszcze zagrywa Xaviera, No to ja już mogę powiedzieć jedno. Mój cały carryover z magicznych kul raczej niewiele zrobi. A raczej niewiele zrobi, 10 punktów różnicy. Tutaj rywal to bez najmniejszego problemu powinien zrobić, więc oddaliśmy naszemu oponentowi, poniekąd oddaliśmy mu tego Last Say'a za darmo. No ale ja muszę niestety grać w taki sposób, że nie mogę ryzykować aż tyle. O! Pojawia się poselstwo, więc tutaj 3 punkty z zaklinaczki. Dodatkowo elfia prorokini się pojawia. No i rywal nie dobrał karty. Więc słuchajcie, tu jeszcze musi być zagrany dowódca. Zaryzykował. Ale jeżeli zaryzykował z wyrocznią, to tutaj będzie bardzo dużo kart specjalnych, więc to jest niebezpieczne. To może być bardzo niebezpieczne i tragiczne w skutkach, jednak nie zapeszajmy. Na chwilę obecną nie wygląda to aż tak źle. Mamy zaklinaczkę dodatkowo, tylko że ja tej zaklinaczki nie chcę mieć. Z tego tytułu, że zaklinaczkę będę chciał zagrać z Fałów albo z Rady Isengrima, więc to też jest dosyć wymowne. Jest jeden krąg życia, świetnie. Jest jeden krąg życia, który jeżeli zagram, no to mnie rywal ograł w tym momencie. Definitywnie rywal mnie ograł. Liczyłem, że będzie chciał coś jeszcze zagrać, chociaż jedną kartę, tak wiecie, żeby tutaj zrobić no nawet ten jeden punkcik dodatkowy. Zagramy Hawekara Przemytnika, wzmocnimy sobie coś dwa razy. Niestety wzmocnieniu uległ Gord, raz uległa wzmocnieniu Aglais. Jednak mogło być lepiej, mogło być lepiej, to mogły być karty dużo lepiej, dużo mocniej wzmocnione. Jest obrońca puszczy, jest lekcja przyrody oraz są żniwa. W talii pozostała Fałów, zaklinaczka, czarodziej. No dobra, w porządku. Czyli tutaj kilka punktów sobie zrobimy. No niestety te magiczne kule nie zagrają najlepiej. To jest akurat minus. To jest akurat minus. 2, 4, 5. Mamy 5 jednostek na rączce idealnie, więc to wszystko może ulec wzmocnieniu. No i teraz będzie się działo. Teraz będzie się działo. Nie mamy aż tak mocnego Last Say'a, jakby się mogło wydawać, że jest to archetyp, który chciałby się wzmacniać, jednak w tej sytuacji aż tylu kart wzmacniających nie mamy, więc zagrajmy sobie czarodziejkę. Wzmocnieniu ulega Gord.
Kończymy turę, no i wiemy, że Gordzik ma dodatkowe 6 punktów, więc w porządku, czyli relatywnie nasz Gord, Sheldon oraz Aglais zrobią porównywalne punkty. Niesamowite. Bal maskowy. Zagrany bal maskowy przez naszego rywala. Poproszę czarodziejkę. I zagramy wytwarzanie petard, rozbijając tutaj tego arystokratę, żeby nie robił on tutaj zbytnio punktów. Rady Isengrima zagrać nie chcę, albo nawet nie tyle, że nie chcę, ale nie mogę. Tylko z drugiej strony, jeżeli tego nie zrobię, to nie mam żadnego zagrania sensownego. Więc chcąc nie chcąc, Rada Isengrima musi się pojawić, czarodziejka z Dolblatana również. Kończymy turę. No i to jest akurat minus tej wersji talii, że tutaj nie mamy aż tylu jednostek. Pojawia się Joachim, no i paradoksalnie nawet nie udało się wzmocnić naszych jednostek. Zamień kartę z cmentarza przeciwnika z kartą ze swojej ręki. No, jeżeli zabrałbyś mi Simlasa, byłoby bardzo nieciekawie. Byłoby bardzo nieciekawie, jednak pojawia się Vilgefortz. No i widzimy, że rywal zastanawia się, co by tutaj zagrać, co by tutaj odebrać. I on chyba nie widzi dla siebie karty, on chyba nie widzi dla siebie żadnego słusznego rozwiązania w tym momencie. No i on również wie, że tutaj nie ma mocnych kart na stole, więc zagrywanie tutaj tego scenariusza na nic się zda.
Pod naporem Nilfgaardu ich królestwa runą jak
Zróbmy sobie wgląd. Vilgefortz. No dobrze, uderzymy sobie Vilgefortza. Na spokojnie. Tutaj z tą czarodziejką poczekamy na wypadek, gdybyśmy jakieś oczyszczenie mogli dostać. Na przykład Hawekar Przemytnik, Sheldon za 5. No lepszego momentu nie będzie. Zwłaszcza, że wiem, że ten Hawekar zrobiłby mojemu rywalowi dosyć dużo punktów i ja na to pozwolić nie mogę. Więc mamy Aglais za 10, Gorda za 18, Torka za 7. No to takie porównywalne karty. To paradoksalnie te karty są dosyć porównywalne. Widzimy knujących arystokratów, że pojawiają się na stole.
Pozbyć kłopotu. Tylko
Jest trucizna. No to wpierw czarodziejka, to po pierwsze. Po drugie sprawdzimy, co rywal będzie miał. A ja niestety nic sobie tutaj wzmocnić nie mogę, więc polecimy w Joachima. Obrońca puszczy i w talii, no właśnie, w talii nie mamy oczyszczenia, czyli nie udało się dobrać z czarodziejki, a szkoda. Gdybyśmy dobrali z czarodziejki, to mielibyśmy zagwarantowaną możliwość podwójnego oczyszczenia, jednak w tej sytuacji nie jest to takie dobre. Krąg życia, no nic, chociaż w sumie gdyby zagrać teraz krąg życia, No i wzmocnił się obrońca puszczy. No szkoda, było blisko. Było blisko, była szansa, żeby tutaj mieć jak najwięcej tych punktów, żeby ten relikt urósł do przyzwoitych rozmiarów. Pod czaszę Van Morlechemów, rywal w tym momencie nas przebił. Aglais czy Gord? Dobra, zagram Aglais. Jej mi jest chyba najmniej szkoda, zważywszy na fakt, że z tych trzech kart ona robi najmniejsze punkty. No, to jest w ogóle też niesamowite. Vilgefortz się pojawia. I to jest Vilgefortz, który przyciągnął nam zaklinaczkę z Dol Blatana. Tyle dobrego. Poproszę obrońcę. Zagrajmy żniwa. No i zagramy... No właśnie, co by zagrać w tej sytuacji? Chyba strzelca. To są największe punkty. Więc niech i tak będzie. Myślałem, że może tutaj wzmocnić, jednak wiecie, a szansa, mimo że jest bardzo duża, no to mogłaby się nie udać. A w taki oto sposób mamy 15 punktów przewagi. Rywal ma dwie karty do naszych dwóch kart. Zostanie zagrany mentor szkoły żmii, który wzmocni się o 7 punktów za sprawą V. Za sprawą V, więc zagrywamy Torka. Tork będzie grany pomiędzy, na wypadek, gdyby tutaj była jakaś nieprzyzwoita karta, która chciałaby go na przykład zabrać, albo gdyby rywal miał zdradę, no to na wypadek tego trzeba być przygotowanym. 41 do 54. Wpada Cantarella, czyli kolejna duża karta przez rywala zagrana. Joachim zagrywa punkty, pojawia się Truciciel. 40, 55 do 59. Zapraszamy Gorda. No i sprawdźmy, czy ten Gordzik mający 22 punkty jest w stanie nam tę rundę wygrać. Czy rywal ma na to odpowiedź. Przekonajmy się, magiczny wstrząs, więc gra wygrana.